Cześć wszystkim. Dzisiaj zostanie Jan Drabarczyk i dzisiaj oczywiście przedstawię Wam mój bęben. Dzisiaj zagramy podstawowy rytm, czyli rytm Tuaregów. Przyspieszamy. I teraz tak, najpierw to jest slap, to jest bas. I teraz trzeba zrobić tak, że to jest podstawowe, ale jeśli trzeba zrobić tak, że góra jest tutaj, idziemy od góry, od basu. Potem idziemy na slepie, potem znowu na slepie. Potem od początku. I w basie robimy teraz tak. Bas, slap, slap, bas, slap, slap, bas, slap, slap, bas, slap, slap. I efekt jest taki. Tylko jeszcze właśnie, jeśli mamy tu, to trzeba jeszcze od dołu, czyli od slepu. Czyli slap, slap, bas, slap, slap, bas, slap, slap, bas. I teraz tak, efekt jest taki. Teraz to, co ja pokazałem, czyli to, to, to łączymy razem. Czyli tak mamy iść w rytmie. Nie wolno uciekać z rytmu.
Teraz przyspieszamy. Teraz zmiana rąk. Znowu. Dziękuję wam bardzo za lekcję.